Podjęcie decyzji, która spowoduje, że inwestycja staje się nieodwracalna.
Nawet do czterdziestu pięciu procent zwolnienia z podatku dochodowego mogą otrzymać przedsiębiorcy rozwijający swój biznes lub zakładający nową firmę.
Nie wiem, co autor miał na myśli, w języku angielskim brzmi to równie enigmatycznie.
Był to główny temat spotkania przedstawicieli Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej z przedsiębiorcami w polkowickim ratuszu. W spotkaniu brali udział także specjaliści, któremu każdy mógł indywidualnie przedstawić swoje potrzeby oraz burmistrz Łukasz Puźniecki. Takie spotkania w ramach cyklu Strefa dla Biznesu odbyły się już w Głogowie i Prochowicach.
Po raz kolejny opowiadamy przedsiębiorcom o tym, co korzystnego zmieniło się w przepisach, z czego mogą skorzystać i jakie wsparcie my jako strefa im oferujemy.
Bardzo się cieszę, że Legnicka Specjalna Strefa Ekonomiczna wyszła z taką cenną inicjatywą związaną z przeprowadzeniem tej konferencji i cieszę się, że, że również bardzo ważny partner z Instytucja Otoczenia Biznesu, jaką jest Agencja Rozwoju Regionalnego ARLEG, w tym wydarzeniu bierze udział, bo to partner, który pozwala wraz oczywiście ze, ze, ze strefą na, na, na stworzenie takiej płaszczyzny dzisiaj do rozmowy, do wymiany doświadczeń między przedsiębiorcami, do rozwiewania różnego rodzaju wątpliwości, problemów i bardzo się cieszę, że ta konferencja odbywa się właśnie w Polkowicach.
Przede wszystkim chcemy docierać do małych mikroprzedsiębiorców. Oczywiście firmy duże jak najbardziej też leżą w kręgu naszego zainteresowania, natomiast to te małe firmy są dla nas ważne, ponieważ od dwa tysiące osiemnastego roku zmiany w przepisach umożliwiają inwestowanie na terenie całej Polski, również w obecnej ich lokalizacji, czyli tak naprawdę firma prowadząca działalność nie musi się przenosić do strefy, może u siebie zainwestować i w związku z tą inwestycją może otrzymać zwolnienie podatkowe.
My musimy o to, za, o to zadbać, bo to jest przyszłość Polkowic. Jeżeli ta przedsiębiorczość nie będzie się rozwijać, a plany K G H M-u związane z produkcją będą przesuwać się na, się na północ województwa, to oznaczać może w przyszłości powtórzenie się sytuacji Wałbrzycha w Polkowicach, a, a tego w perspektywie lat dwudziestu czy trzydziestu nie, nie, nie chcemy, stąd też działania takie profilaktyczne, zapobiegawcze powinniśmy podejmować już dziś.
Dzisiaj jest to trzecie spotkanie. Jakie są efekty dwóch poprzednich? Czy przedsiębiorcy faktycznie są zainteresowani tym, o czym dowiadują się na tych spotkaniach?
Przedsiębiorcy są zainteresowani. Rzeczywiście widzimy, że, że coraz więcej takich firm do nas się zgłasza. Dowiadują się o, o tym, że ta ulga podatkowa może również ich dotyczyć, że mogą z tego wsparcia skorzystać.
Wojna tocząca się na terenie Ukrainy mocno wpływa na europejskie rynki gospodarcze. Zmieniła także plany rozwoju Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która planowała otworzenie oddziału strefy we Lwowie. Równocześnie powstała jednak potrzeba wspierania nie tylko naszych firm, ale także przedsiębiorców i pracowników ze wschodu. Podczas panelu dyskusyjnego Biznes od Nowa, który odbył się w siedzibie Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, dzielono się informacjami na temat form pomocy.
I tym bezpośrednim adresatem naszej pomocy są konkretne grupy podmiotów. I te podmioty to są.
Dzisiaj mamy wyraźny sygnał, że część firm z Ukrainy, ale nie tylko, z Białorusi, z Rosji, przecież koncerny światowe zamykają swoje zakłady czy wyprowadzają produkcję i uważamy, że ta część Dolnego Śląska i ta część Legnickiej strefy jest na tyle atrakcyjna, że chcemy te firmy lokować tutaj. Mamy już tysiące Ukraińców. Życzę im oczywiście, żeby za tydzień wrócili na Ukrainę, bo to będzie świadczyło o tym, że ta barbarzyńska wojna się zakończyła. Ale no, przygotowujemy się też do tego, że ta wojna niestety może dłużej potrwać. I wtedy te firmy ukraińskie, które tutaj znajdą swoje miejsce, mają ludzi, którzy znają język ukraiński, więc myślę, że jesteśmy przed historyczną szansą. Szkoda, że powodem tej historycznej szansy jest ta wojna, ale przed historyczną szansą zbudowania takich relacji polsko-ukraińskich, nie tylko biznesowych, ale emocjonalnych, braterskich, jakich nigdy nie mogliśmy zbudować.
W jakim zakresie Legnicka Strefa może pomóc firmom, które chciałyby swój biznes rozwinąć albo przenieść do Polski?
Jeden z naszych pomysłów to są hale, hale dedykowane pod konkretnych inwestorów. Nie hala, która jest wybudowana, stoi i czeka i może ktoś się pojawi, nie. Więc jeśli dzisiaj mamy zapytania z ministerstwa, czy dysponujemy halami właśnie dla biznesu ukraińskiego, no to z przykrością muszę powiedzieć, Legnicka Strefa takich hal nie ma. Ale mamy w swoim projekcie dwudziestopięciolecia na ten rok właśnie cały system budowania hal w oparciu o biznes, hala dedykowana pod konkretnego inwestora. I mam nadzieję, że, że to jest też ten element, który przyciągnie inwestorów gdzieś tam z rynków wschodnich.
Wiemy, że firmy ukraińskie w tej chwili głównie przenoszą się z terenu wschodniej Ukrainy na zachód. Natomiast wiemy też, że nasze firmy współpracują z biznesem ukraińskim, mają kontrahentów na Ukrainie. Chcielibyśmy troszeczkę ten temat bardziej rozpoznać i zaproponować biznesowi ukraińskiemu pewne możliwości, jeżeli nie przeniesienia biznesu do Polski, bo zdajemy sobie sprawę, że jest to Długotrwały proces, nie jest to łatwa sprawa. Natomiast być może ulokowanie jakiegoś oddziału czy przeniesienia tutaj centrum logistycznego. Też prowadzimy rozmowy z naszymi przedsiębiorcami strefowymi, próbujemy właśnie ten temat zgłębić, jakie są te relacje z biznesem ukraińskim i jak my jako strefa moglibyśmy tym przedsiębiorcom pomóc.
Mamy świetnych fachowców. Pani Maria Osidacz, dyrektor Centrum Kultury i Dialogu Europejskiego w Stanisławowie, już jest pracownikiem Legnickiej Specjalnej Strefy, już pracuje w Departamencie Obsługi Przedsiębiorców, już nawiązuje kontakty. Pan Marek Horbań, który jest szeroko znany, został pełnomocnikiem zarządów do kontaktów dyplomatycznych i rynków wschodnich. W Departamencie Komunikacji już mamy pana Andrzeja Leusza, czyli człowieka też mocno związanego właśnie z marketingiem, człowieka, który pracował w konsulacie, w Centrum Dialogu, więc ci ludzie już de facto też budują te nasze relacje i te nasze związki, bo oni świetnie Ukrainę znają, oni mają świetne kontakty gospodarcze i dlatego znaleźli tutaj zatrudnienie i w przyszłości będą ważnym elementem Legnickiej Specjalnej Strefy we Lwowie.
Bo zarządzam na Ukrainie Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego. To jest instytucja wspierająca osoby polskiego pochodzenia, którzy mieszkają na Ukrainie, zajmująca się też w dużej części budowaniem dobrej, pozytywnej marki Polski. Jestem też od niedawna pracownikiem Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. No i tutaj z racji, że jestem też właśnie z Ukrainy, będę próbowała nawiązywać takie kontakty biznesowe z właśnie z przedsiębiorcami, być może w przyszłości potencjalnymi inwestorami e, ukraińskimi e, tutaj w Polsce. Oczywiście mamy wojnę i jakby na razie e, mało kto zastanawia się nad e, tym, e, jak, jak dalej jakby funkcjonować, czy też inwestować w rozwój swojego biznesu. Raczej zastanawiają się i myślą o scenariuszach tej wojny. Czy to będzie kruchy rozejm, e, czy to będzie e, jakiś pogłębiony, e, pogłębiony pokój. Ukraina, która będzie w odbudowie, będzie potrzebowała zarówno firm budowlanych, firm przewozowych, firm producentów żywności, tak? I to będzie też duża szansa dla Polski.